Ah, shouneny. Któżby jakiegoś nigdy nie oglądał? W końcu do tej grupy należą najpopularniejsze i powszechnie uznawane anime jak Atak Tytanów, Fullmetal Alchemist czy tasiemce jak One Piece lub Naruto. Po prostu trudno z jakimkolwiek nigdy się nie spotkać na swojej animacyjnej drodze. A ja w tym filmie przedstawię wam pięć moim zdaniem najlepszych shounenów, które zdecydowanie trzeba zobaczyć, jeśli chce się nazywać prawdziwym fanem anime. Zapraszam do oglądania. Numer pięć. Atak Tytanów. Flying Witch. Gdy po dniu pełnym wysiłku chcielibyście obejrzeć coś lekkiego i relaksującego, to ten tytuł z pewnością będzie dobrym wyborem. Anime prezentuje życie Makoto, która przeprowadza się do żyjącej na obrzeżach miasta rodziny i rozpoczyna tam swoje życie jako czarownica. Od tego momentu obserwujemy drobne przygody i interakcje bohaterów skropione dawką humoru i uroku, stanowiące idealne okruchy życia. Takim sposobem ujrzymy, jak protagonistka tworzy swój ogródek lub jak siostra uczy ją czaru, który sprawia, że przez jedzenie zaklętego jedzenia ktoś będzie nieustannie śmiał się lub płakał. Do tych miłych do obserwacji wydarzeń dochodzi grono sympatycznych postaci na czele z lubiącą wypić siostrą głównej bohaterki oraz urokliwa oprawa wizualna oferująca piękne i szczegółowe tła. O, no i ten opening. Słuchałem go już kilkadziesiąt razy.
シャラララ空を飛んでこの街を見渡すの。
Numer cztery. Stand By Me Doraemon. Franczyza Doraemon, a szczególnie jej charakterystyczny bohater, z pewnością części z was jest znana. Szczególnie, że to jedno z najdłuższych anime. W tym przypadku nie jest jednak mowa o liczącej ponad tysiąc odcinków serii, a osobnym filmie, który bez problemu można obejrzeć bez znajomości czegokolwiek, a uwierzcie mi, warto. Produkcja prezentuje przygody młodego Nobity, któremu nic nie wychodzi. Jest dręczony przez kolegów, dostaje same jedynki, a jego wybranka serca zwraca się w stronę innego chłopaka. Jednakże pewnego dnia poznaje pochodzącego z przyszłości Doraemona, który dzięki swojej umiejętności wyciągania z kieszeni wszystkiego, co zapragnie, za pomocą różnorakich wynalazków z przyszłości stara się uczynić życie chłopca znacznie szczęśliwszym. Film ten to niezwykle urocza historia, która potrafi chwycić za serce, prezentując niezwykłą przyjaźń między chłopcem a stworem, jednocześnie posiadając mądry morał. Do tego seans ma sporo ciekawych pomysłów, jak wynalazki z kieszeni niebieskiej istoty, wśród których pojawia się między innymi eliksir sprawiający, że osoby wokół ciebie zaczynają cię nienawidzić. I mimo że da się zauważyć, że film to połączenie historii z kilku odcinków serii anime, to całościowo fabuła się zawiązuje i prowadzi do finału, który może sprawić, że w waszych oczach pojawią się łzy. Do tego seans miejscami jest zabawny i naprawdę dobrze wygląda. Całość wykonana została w wysokiej jakości C G I, które świetnie prezentowało miny bohaterów, miało kilka po prostu ślicznych momentów.
Numer trzy. Aria the Animation. Znacie może określenie leczące anime, czyli takie, które mogą poprawić humor i samopoczucie oglądającego? Aria to według mnie przykład, który idealnie sprawdza się jako coś, co może ogrzać serce, poprawić humor lub po prostu być czysto przyjemnym seansem. Akcja rozgrywa się w Neowenecji, czyli mieście znajdującym się na innej planecie, gdzie woda sięga bardzo wysoko, a jednym z najpopularniejszych zawodów jest praca rusałek, które przewożą ludzi na gondolach, opowiadając o okolicy lub śpiewając. Na jedną z nich aspiruje Akari, która jest praktykantką jednej z zajmujących się tym firm. Anime skupia się na jej interakcjach z innymi rusałkami oraz uczennicami, spokojnym życiu polegającym na nieustannych ćwiczeniach i towarzyszącym im drobnym przygodom. Jak już wspominałem, anime to działa wręcz kojąco na człowieka. Gdy miałem średni humor, puszczałem sobie jeden lub dwa odcinki, dzięki czemu od razu robiło się lepiej. Anime jest spokojne i powolne, koncentrując się na niezwykle uroczych interakcjach dziewcząt, których charaktery w zabawny sposób ze sobą kontrastują, co poza słodyczą dodaje humoru. Nawet jeśli pojawia się jakaś drobinka refleksji i smutku, to ostatecznie wszystko i tak dąży ku pokrzepieniu serca. Warto wspomnieć, że opening wpasowany jest w każdy odcinek, prezentując sceny z życia bohaterek, w ten sposób idealnie wprowadzając w klimat opowieści. Jednak głównym powodem, dla którego zdecydowanie warto obejrzeć to anime, jest przesłodka maskotka firmy Aria Company, do której należy główna bohaterka. Postać ta ma nawet odcinek poświęcony swojej osobie. No nie powiecie, że prezes Aria nie jest przesłodki. Numer dwa. Maoujou de Oyasumi. Kochająca spać księżniczka i jej przygody w Zamku Demonów już kilka razy pojawiały się na tym kanale, ale nie mogłem pominąć okazji, aby wspomnieć o tak zacnym shounenie kolejny raz. Anime przedstawia losy porwanej przez króla demonów księżniczki, która uwielbia spać w swoim pałacowym łóżku. Gdy widzi, że łoże w zamku, do którego została porwana, nie spełnia jej standardów, zaczyna wykonywać różne misje, jak kradzież sprzętu, który może poprawić jej spanie, czy wykorzystywanie sierści lub innych fragmentów ciała pilnujących jej istot do stworzenia poduszki lub pościeli. Seria ta jest świetną komedią, która co odcinek serwuje masę zabawnych, ale i całkiem oryginalnych sytuacji, sprawiając, że cały zamek bardzo szybko zaczyna bać się chcącej spać księżniczki. Do tego pojawia się grupa sympatycznych postaci, jak Król Demonów czy przeurocze misiodemony, parodia niektórych schematów fantasy, urocza, pełna kolorów i różnych min oprawa wizualna, świetny wpadający w ucho opening oraz cała rzesza przeróżnych stworzonek i stworów. Numer jeden. Fullmetal Alchemist
タララララーンチャンチャンチャンチャチャチャチャチャじゃんだ。
Numer jeden. Sayonara Zetsubou Sensei. No i doszliśmy do creme de la creme, czyli totalnej, skropionej czarnym humorem parodii, która nie boi się żartować z niczego. Anime pokazuje losy nadzwyczajnie pesymistycznego nauczyciela, który przez najmniejsze problemy i sytuacje wpada w totalną rozpacz, która prowadzi go nawet do prób samobójczych. Jednocześnie anime prezentuje interakcję nauczyciela z jego uczennicami, różne związane z nimi problemy czy sytuacje, ukazując w ten sposób japońskie życie i kulturę. Takim sposobem nauczyciel Nozomu spotka się z niesamowicie optymistyczną Kafuką, nie dopuszczającej do siebie nic negatywnego, czy Chiri, która ma chorą obsesję na równym dzieleniu wszystkiego i resztą tak samo dziwnych jak on dziewczyn. Sayonara Zetsubou Sensei to niezwykle zabawna komedia i parodia, która głównie opiera się na czarnym humorze oraz ekscentrycznych charakterach, których z czasem przybywa. Warto ostrzec przed tą produkcją niektórych widzów, ponieważ zdecydowanie nie jest ona dla każdego, gdyż seans potrafi żartować nawet z wieszania się, więc raczej nie polecam tego seansu osobom wrażliwym lub po prostu nie lubiącym tego typu humoru. Jednak dla reszty powinna być to istna gratka, a do tego humoru dokłada się fenomenalna reżyseria i cała oprawa wizualna, które dodają jeszcze więcej szaleństwa do tego anime. Liczne zbliżenia na twarz, wiele przeróżnych min i zabaw formą, między innymi w postaci umieszczania twarzy jednej z osób pracujących nad mangą jako cenzury, czy różne nawiązania do popkultury. Wszystko to w dodatku z klimatyczną muzyką tworzy jazdę bez trzymanki, serwującą wiele zwariowanych scen i dialogów, które zdecydowanie warto zobaczyć. Numer zero. Ping Pong the Animation. Tak, tak, nie jest to shonen, ale to nie zmienia faktu, że jest to anime, które zdecydowanie warto mieć na uwadze. Przedstawia historię Smile'a i Peko, którzy grają w ping-ponga w tym samym klubie. Są swoimi przeciwieństwami, ponieważ jeden z nich ma ogromne ambicje, a drugi ledwo co znajduje chęci do dalszej gry. Jednakże przez to, że ciągle trzymali się razem, między nimi zbudowała się specyficzna więź, która ma wpływ na ich całą przyszłość w postaci krajowych zawodów. Ping Pong the Animation to opowieść o ambicji i walce, która świetnie rozwija i prowadzi charaktery bohaterów na przestrzeni odcinków, dogłębnie pokazując ich myśli oraz zmieniające się nastawienie i podejście do gry, przechodząc aż do ewolucji ich osobowości, które kończą się na satysfakcjonującym finale, zamykającym całą historię. Poza rozwojem charakterów, anime wyróżnia się bardzo nietypową oprawą wizualną, która pełna jest krzywizn oraz dziwnych, niektórzy mogliby powiedzieć brzydkich min i ludzi, jednak właśnie to sprawia, że seans jest tak wizualnie niezwykły, serwując prawdziwą, graficzną ucztę i sprawiając, że ping-pongowe mecze wyglądały niesamowicie dynamicznie i dziwacznie jednocześnie, co zapewniło świetne widowisko, które zdecydowanie polecam nie tylko fanom sportówek.
To byłoby na tyle z mojego rankingu shounenów, który tak naprawdę oczywiście rankingiem nie jest i żadnego z tych anime zobaczyć nie trzeba, ale zdecydowanie warto, bo to dobre, a czasami nawet bardzo dobre produkcje, które nie są tak znane i zdecydowanie odbiegają od tego, z czym shouneny się kojarzą, a nimi są. To byłoby na tyle. Do usłyszenia następnym razem.
ダダダダンガダン。